Hard to breathe, but that's all right. Hush. Hello, do. z tej strony X, A w dzisiejszym odcinku zagramy w Lego City Undercover, tak. I dzisiaj po prostu to zagramy, więc już wchodzimy do tej całej rozgrywki. Hej, jestem Frank Honi, pracuję w. Komisariat Policji City Od kie kiedykolwiek dwa lata temu skończyłem szkołę jako piątkowy uczeń, to znaczy chodziłem do niej tylko w piątki. No to... Witamy ciepło wszystkich. Słuchajcie, sk y sk po prostu sobie zatrzymajcie i prze przeczytajcie. Prze Albo ja to teraz będę czytał. i oto jest lego city jakby to lego city ma mega fabułę minęły już dwa lata odkąd ale uczyłem tylko lepiej Ar, To co ci tu Chace powinien sprowadzać dawna znajomość. Złożona obojętnie. Czeka na zwrócenie długu humoru. Ma na no biznes. A. Chodzi o dopełnienie wapie. Nie wiem nawet jak ci to czyta. O jakiś szybki kontener owiec. No co, no nie wiedziałeś, że jakby tak to było, to by można utonąć? Brings you to Lego City, young lady. Uh, this boat. Oh, treadlepats. Mayor Gleason. Thank you so much for coming back, Chase. I know it can't have been easy for you. I had to get a new passport. I was referring to you leaving under a cloud, but okay. I'll get straight to the point. Rex Fury has escaped and is at large in Lego City. What? Is Natalia okay? Natalia's fine. She's still in witness protection. I have to speak to her. I'll get you her number. But if you really want to protect Natalia, find Rex Fury and bring him to justice. Again. Chase, this city is in the grip of a crime wave. Really? Yes. Look. Hey!

Fajne jest to, że w tym Lego jest otwarty świat. J lub siatem, aby. Aby przejść. Prze... O, i, że J się, żeby jechać. Rozumiem. K albo E, żeby hamować. Dobra. Czyli K to jest taki hamulec. Troszeczkę i nie dobra. To jedziemy pod prąd, oczywiście, bo jak inaczej. A mam tu napisane, co mam zrobić? Bo ja tak średnio widzę. Mm. No dobra, to co mam zrobić? Sobie jeżdżę samochodem, jeżdżę, jeżdżę, ale ja bym chciał przejść do konkretów. Chyba tutaj mam jechać, bo tutaj są koiny. Dobra, jadę. O, prawie ten. Prawie się zabiłem. Ej, jest coś takiego jak... o! o. O przebrania. Tutaj rozumiem, że teraz mam tutaj podjechać do tego, o tutaj. Raska. I co? Mówi, że mam kliknąć... Naciśnij H, żeby rozbijać klocki A może samochodem się da rozbijać? Mm. Nie wiem, o co chodzi z tym rozbijaniem klocków. Aha! Dobra. Już trochę więcej wiem. Odblokowałem... postać. I złote klocki... Znaczy, złoty klocek jeden. Teraz mogę kliknąć K. Budki do przebierania pozwalają... Dodawać kupione przebrania do koła postaci. okej okay. na razie nie mam nic do kupienia, więc wychodzę z budki. I teraz L-Control. Spacer, żeby szybko zmienić pojazdy. Dobra. Ja chcę mieć motor, więc ja muszę tam do tego motoru podjechać. Szybko, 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 bo ja muszę motor mieć. Motor, szybko. No nie, no i się zniszczył motor, jakie te motory są... O! Aha, bo to chyba trzeba tymi zielonymi kluckami jechać. A to ile jadę tymi zielonymi klockami? I rozumiem, że gdzieś dojadę. Ła, wow. Dobra, jestem w agencji. Ej, z Philips powiedziała, że kapitan Blefodry jest starym psem morskim. Stwierdziła, że psy nie powinny sterować łodziami, ale on, ona odparła na to, w, że w końcu mnie bo... Okej. Okay. O, paczka. Hej, potrzebujesz pomocy z Nie, jestem Chase, Chase McCain. Chase McCain? You're a legend. Is it true that you brought down Rex Fury? I'm just part of the team. Deputy Dunby made the actual arrest. And I'm not a legend. I'm an ordinary cop. Just like you, honey. Whoa! <laughs> well, maybe not just like you so you want to show me around this new station of yours? it would be my honor. i will wait for you. okay. oh, yes, tamataras, again, see. tambram.

I thought he might come after you. I know, but he's not after me. The chief of police himself told me that Rex fled the city. What? The mayor just told me he was still here. What? Should I? Uh, yeah. Oh! I just want to make sure you're safe. You're the reason I got into this mess in the first place. Where are you? I'm not telling you that. Natalia Smith to Mercy Heart's reception, please. Mercy Heart's Hospital?

O, no dobra, tu musimy pójść. Frank, to aby na pewno bezpieczne? Oczywiście to. Ok, i teraz... Możemy odbudować? Tak, odbudować. Tym ciekawy, czemu oni nie umieją. Może dlatego, że jesteśmy bohaterami? Komputer główny sprawny, blokada bezpieczna zniesiona, bla bla. Yeah, Hej, nieźle, spróbuj, księzorien. Yeah. Yes, Dobra, i teraz idziemy tu. Doei, mevrouw. Ik zal het lang doen. Ik ben een grote fout. Ik ga me hielpen vanwege wat specialisten, die ik is dat, mevrouw? Je bent de nieuwe straf? Zeker. Mocht je niet willen geven, maar betekent dat je moet volgen orders. first one get down to the basement and get a uniform on are you two old friends honey did you put those essential supplies on my desk yes chief i'm going to my office i'll be giving a briefing on rex fury in ten minutes even though he's probably a million miles away from here by now do not disturb me Let's get you a uniform. This is our basement. <laughs> Chuck's vehicle request desk is in there. When you start, they only let you use one type of car. But if you're good at your job, you'll be able to get loads more! Yeah how many types do you have frank the ramusho is in the lift is out of action chuck says it's for our own safety because a monster lives up there a monster yeah please don't let it eat me sure frank what's behind this door oh we'll come back to here it's special. Come on. Let's find you a uniform. We had a delivery this morning, so there should be one somewhere. Oh. When I started, I had to use a hand-me-down from another officer. I looked pretty good in a dress. This so is check inside those boxes. Yeah, zniszcze te A nawet trzeba zniszczyć te boksy. No, i nagle zrobiliśmy szafę, w której pewnie będzie mundur. Wiedziałem. I odblokowaliśmy Ch Chase McCain, policjant. I jakąś inną chyba policjantkę. To ja teraz będę prawdziwym policjantem. Okay. O dobra, i teraz jak jesteśmy w przebraniu, możemy otwierać te rzeczy. Ellie, jesteś tam? Franco, nie to ty, daj mi. Oto biuro rekwizyt... Okay, yeah. jestem Chase. Well it's nice to, to meet you, Chase McCain. My uncle Duke told me all about you and that Rex Fury case a few years back. Oh yeah. Don't worry. There's a few of us in the station know you did all the real work on it. This is a police communicator. It does everything you old folk and

nie wiem co powiedzieć Dobra, mam iść za nim ale przy, ale przy okazji bym zniszczył O, super This is a main computer Komunikator podłączony Trwa aktualizacja Ukończono jeden z, ech, Paski postępu Not waking him up. He'll fire me again. Eh, I didn't want to get briefed on Rex Fury anyway. You still got the key to his office? It's right here in my hand, isn't it? No. Oh, then I've lost it? <coughs> <Nine hundred percent. coughs> I'll help you find it. The sooner he sooner I can start doing actual police work. Thanks. I think I lost it upstairs. Yeah. co, teraz gdzie mam poczekać? Czy tu pójść? O, na górę chyba pójść, bo jest otwarte już. O tak, bo tutaj jest ten pan. No, ale jakie mam użyć? O, U H, L. If you're looking for donuts, then they're in the chief's office. Well, uh -huh, yeah, then. Hey, Chase, you got the communicator working. Yeah. But now I have to help Frank find a key he lost. No problem. I updated the software on your communicator and enabled its scanner. Its screen will show you stuff you wouldn't be able to see otherwise. Like ghosts. <laughs> I told you that was your reflection, Frank. Thanks, Ellie. I'll never forget his weird.

哦。Oh. Coffees have you had? Yeah, I know what you're thinking. Did I have six shots or only five? Well. Okay, you've had enough. Right. I'm gonna take this from the top. The mayor thinks we should be looking for this man. Rex Fury. He's a giant! Rex somehow escaped from Albatross Island three months ago, although we still have no idea how, huh? but that's not important. What is important is that Criminal since he was six years old. Good heavens, at that age, he would have still been in preschool. Elementary, my dear fellow. <laughs> we got our break when a secret witness came forward. Well, secret until somebody accidentally gave their identity away. Testimony enabled us to arrest Rex. He tried getting away, but foolishly chose a lawnmower as his escape vehicle. Pull the lawnmower over! His other mistake was in doubting the ability of the man who finally arrested him! Me! If Rex is behind the crime wave, then he needs to be back behind bars. So, to help catch whoever's behind it, I've had security cameras installed at key locations the museum, Forest Blackwell's mansion, and of course, the banks. What the briefings over? Everyone get to the bank! Oh, well, uh, just one more thing. W tej rozmowie chodziło o to, że powiedzieli, że ten cały yy, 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 Nick Fury tam jakieś dziwne rzeczy zrobił, że powiem pójść do więzienia. I, i że tam bank o, obrabowują i updated your communicator again and turned on the nav. You'll need it to find your way around Lego City. I've marked the location of Territory Bank on it with a police shield. Okay, dobra. I'm a bank. That's perfect. Now just follow the green line, and it'll take you straight there. Dobra, odblokowana nawigacja. Mam pójść tu. Ale to już będziemy robić w następnym odcinku, bo ten już trwa około 25 minut. Mm. Dajcie znać, czy chcecie jeszcze tą grę na kanale, bo ja jak najbardziej bym sobie w nią pograł. A teraz już będę się z wami żegnał, tylko jeszcze przypomnę Wam, oczywiście, że łapeczkę w górę fajnie zostawić. Jeszcze jakby na przykład yy, subskrypcję. E I... pa, pa-pa, pa-pa, pa-pa-pa.